Boże, u Ciebie szukamy ratunku. Psalm dwunasty, werset siódmy. Słowa Pańskie są słowami czystymi, srebrem przetopionym, odłączonym od ziemi, siedemkroć oczyszczonym. Dziś rano mamusia miała trzydzieści pięć temperatury, a wieczorem trzydzieści sześć i sześć. Czuje się lepiej, z nadzieją rozmawia z córkami. Prześwietlenie wykazało schorzenie kręgosłupa. Lekarz podejrzewał uszkodzenie stawu biodrowego. Znów przebłysła iskierka nadziei. Wahania temperatury w chorobie mamusi są ogromne. Od temperatury normalnej aż do czterdziestu stopni. Jesteśmy jednak dobrej myśli. Boże, u Ciebie szukamy ratunku, pocieszenia. Tyś dla nas jest ostoją, skałą, słońcem, który rozjaśniasz nasze oblicza i wlewasz w dusze nasze promienie miłości i dobroci. Obejmij nas, Ojcze kochany, swoimi ramionami, otwórz nam swoje wnętrze pełne ożywczej wody. Spuść choćby krople tego zdroju na chore wnętrzności naszej mamusi. Wykąp chore jelita mamusi w swoich promieniach pełnych eliksiru życia. Przywróć zdrowie mamusi, przedłuż jej lata życia. Niech zdrowiem żarzą się jej oczy i siła wstąpi w jej wszystkie członki ciała, o własnych siłach niech chodzi i zjada wszystko, co Bóg w obfitości syła. Niech jeszcze życiem swym służy innym, niosąc współmieszkańcom dobrą nowinę, rozsławiając imię Pańskie i zachęcając do studiowania Biblii. Wzmocnij, Panie mamusie, otrzyj nasze łzy boleści, daj doczekać mamusi w zdrowiu przyjścia Twego, prowadź nas wszystkich w Ojca dom. Amen.